Witajcie. Dzisiaj mam dla Was coś specjalnego. Udało mi się załatwić dla Was prawa autorskie do książki Nowy Chłopiec – Życie i śmierć w kwaterze głównej Świadków Jehowy. Książka została napisana przez Keitha Casaronę w 2019 roku i zawiera wspomnienia z jego pobytu w Betel. Tę książkę dedykuję mojemu przyjacielowi, świadkowi Jehowy, Gail. Książkę tę dedykuję również Jamesowi Olsonowi i Robertowi Stillmanowi oraz milionom innych ludzi, którzy padli ofiarą przemocy religijnej. Ta książka jest dedykowana tysiącom ludzi, którzy stracili swoich rodziców, dzieci i członków rodzin w wyniku okrutnej praktyki ostracyzmu. Ta książka jest przeznaczona dla tysięcy samobójców, ludzi, którzy nie mogli żyć z poczuciem winy i wstydu, jakie wywołał w nich sposób myślenia świadków Jehowy. Ta książka potępia tę religię i wszystkie inne religie, które przyczyniły się do śmierci, samobójstw i obłędu milionów ludzi na całym świecie. Osoby i wydarzenia przedstawione w tej książce są prawdziwe. Użyto ich prawdziwych imion. Nie osądzam ani nie potępiam żadnej z osób występujących w tej książce, a jedynie religijny światopogląd, który je stworzył. Specjalne podziękowania dla Randella Watersa, również byłego pracownika Betel i jego wspaniałej strony internetowej freeminds.org. Chcę też podziękować Simonowi, który stworzył stronę internetową jehowaswitnesses.com oraz setkom osób, które pomogły zebrać wiele ważnych informacji zawartych w tej książce. Bez ich pomocy ta książka nigdy by nie powstała. Bardzo wnikliwie przyjrzałem się niekończącym się zniszczeniom i ludobójstwu, jakie ideologie i dogmaty religijne wyrządziły ludziom. Zobaczyłem, jak bardzo zniszczone są ludzkie dusze, jak głęboko depresyjne, pozbawione sensu i podatne na wyzysk jest życie wielu ludzi. Dogmaty religijne leżą u podstaw tej epidemii bezsensu. Za tym kryje się pragnienie i wołanie o miłość. Mark Sealing. Rozdział 1. Deklaracja wierności. Szacuje się, że od czasu wybudowania mostu bruklińskiego w 1883 roku skoczyło z niego ponad 1300 osób. Obecnie, wraz ze wzrostem liczby mieszkańców Nowego Jorku i wzrostem stresu na świecie, szacuje się, że taki skok wykonują 2 osoby miesięcznie. W ciągu 4 lat, kiedy mieszkałem w dzielnicy Brooklyn Heights w pobliżu mostu bruklińskiego, wiedziałem o 3 osobach, które zabiły się skacząc z budynków lub wyskakując z nich.
James Olson był jedną z nich. Mówi się, że skoczył, ale tak naprawdę został popchnięty. Niektórzy z ludzi, którzy go zabili, nadal żyją. Wiem, bo byłem jedną z nich. Zaledwie kilka stóp od mostu bruklińskiego znajduje się ogromny kompleks 6 budynków. Z tej części bruklińskiej nieruchomości roztacza się wspaniały widok na dolny Manhattan. Najstarszy budynek został zbudowany w 1926 roku i znajduje się przy 117 Adams Street. Przez wiele lat kompleks fabryczny powiększył się o 5 kolejnych budynków. Jeden z nich był 30-piętrowym budynkiem mieszkalnym, hotelem robotniczym, w którym pracownicy mogli mieszkać zaledwie kilka metrów od miejsca pracy. Kompleks fabryczny rozciągał się od podstaw mostu bruklińskiego do podstaw mostu manhattańskiego. Każda z tych ogromnych budowli zajmowała całą nowojorską przecznicę. Niektóre z tych ogromnych budynków były połączone podniebnymi mostami, aby ludzie i materiały mogli łatwiej przemieszczać się z jednego działu do drugiego. W tamtym czasie kompleks ten był największym zakładem drukarskim na świecie. Żadna fabryka nie dorównywała mu pod względem całkowitej miesięcznej produkcji książek i czasopism. Każdego miesiąca miliony książek i czasopism były drukowane w dziesiątkach języków, a następnie wysyłane do ponad 200 krajów na całym świecie za pomocą ciężarówek, pociągów i portów Nowego Jorku. Poza wielkością nie była to zwykła drukarnia. Jedną z wielu rzeczy, które czyniły tę fabrykę wyjątkową, był fakt, że wszyscy pracownicy byli wolontariuszami z całego świata, a większość z nich była w wieku od 19 do 24 lat. Kolejną rzeczą, która czyniła tę fabrykę niezwykłą, był fakt, że wszyscy pracujący w niej ludzie, od szefa kompleksu fabrycznego Maxa Larsona po młodego chłopca, który czyścił toalety Jamesa Olsona, otrzymywali codziennie taką samą pensję. Tak, to prawda. W latach 70. płacono im zaledwie 73 centy dziennie. W tamtych czasach w Nowym Jorku nie było to zbyt wiele. W dodatku w tej fabryce można było pracować tylko pod jednym warunkiem. Trzeba było być członkiem ich klubu. To bardzo ekskluzywny klub. W rzeczywistości na 1000 osób na świecie przypadała tylko jedna, która należała do tego klubu. Klub ten nazywa się Świadkowie Jehowy. Przez lata tysiące ludzi z całego świata przyjeżdżały, aby zwiedzić ten niezwykły kompleks fabryczny. W niektóre dni grupy wycieczkowe kursowały nieprzerwanie. Setki osób zwiedzały kompleks od wczesnego ranka do ostatniego dzwonka o godzinie 17:40. Wiele osób, które brały udział w wycieczkach, opuszczało fabrykę, kręcąc głową z niedowierzaniem.
Wiele z wykonywanych tam prac wydawało się normalnym ludziom z zewnątrz szalone, niezależnie od tego, jakie otrzymywaliby wynagrodzenie. Na szczycie budynku przy Adams Street znajdowały się wysokie na metr litery, które nakazywały przechodzącym obok ludziom: codziennie czytaj Słowo Boże, świętą Biblię. To stwierdzenie nie było jednak do końca prawdziwe. Oczywiście chciano, abyście czytali Biblię, ponieważ w fabryce produkowano Biblię. Jednak nie chcieli, żebyś czytał byle jaką Biblię. Nie zależało im na tym, żebyś czytał wersję King James Version, American Standard Version czy którąkolwiek z pozostałych 1753 wersji Biblii, które są dostępne. Chcieli, żebyś czytał Biblię w wersji, którą sami produkowali w swojej fabryce. Był to oczywiście przekład Nowego Świata. Ta zielona Biblia jest jedyną, która używa imienia Jehowa w całym tekście. W samym sercu fabryki znajdowało się 40 rotacyjnych maszyn drukarskich, które produkowały Biblię i setki innych książek w twardej oprawie. Książki te nie były produkowane tak jak w innych introligatorniach na całym świecie. Na przykład wiele linii introligatorskich w fabryce składało się tylko z 3 lub 4 maszyn. Wszystkie inne linie introligatorskie na świecie miały wtedy po 5 maszyn. Bracia w swojej nieskończonej mądrości doszli do wniosku, że mogą zaoszczędzić dziesiątki tysięcy dolarów, nie kupując jednej lub dwóch maszyn, aby skompletować linię montażową. Jak to możliwe? Producent maszyn, który od wielu lat zajmował się tworzeniem maszyn do oprawy książek, też chciał to wiedzieć. To proste, odpowiedzieli bracia. Zamiast kupować maszyny, które wyjmowałyby jedną książkę z zaokrąglarki i wkładały ją do grzbietu, wprowadzamy człowieka, który będzie wykonywał tę samą pracę. Tak, mogli zaoszczędzić mnóstwo pieniędzy, płacąc komuś tylko 73 centy dziennie za wykonanie tej samej pracy co maszyna. Przedstawiciel producenta maszyn introligatorskich nie mógł powstrzymać się od śmiechu i powiedział im, że nie znajdą nikogo na tyle głupiego, aby wykonywać taką szaloną pracę. Jak można znaleźć kogoś, kto będzie stał w tym samym miejscu przez wiele godzin każdego dnia i wykonywał te same powtarzające się ruchy po 15 tysięcy razy każdego dnia przez wiele miesięcy? Przedstawiciel producenta maszyn powiedział, że nawet gdybyś zapłacił im stukrotność dziennej stawki, nikt zdrowy na umyśle nie podjąłby się takiej pracy. Oczywiście nie miał racji. Mieli setki ochotników, którzy z niecierpliwością czekali na okazję, aby to zrobić. Ludzie gotowi zrobić wszystko, aby służyć swojemu Bogu, nawet za cenę własnego zdrowia psychicznego. Miał rację w tym sensie, że żaden zdrowy na umyśle człowiek nie chciałby robić tak ciężkiej pracy. Zapomniał, że świat jest pełen fanatyków religijnych.
Jedną z wydanych tam książek była Prawda, która prowadzi do życia wiecznego, podręcznik do studiowania Biblii wydany w 1968 roku. Księga Rekordów Guinnessa z 1975 roku umieściła tę książkę na liście książek o najwyższym nakładzie. Według danych Towarzystwa Strażnica do maja 1987 roku publikacja ta ukazała się w nakładzie 106 486 735 egzemplarzy i w 116 językach. Była to tylko jedna z setek książek, które wyprodukowano w nowojorskiej fabryce. Świadkowie Jehowy mogliby sprzedawać książkę Prawda, która prowadzi do życia wiecznego w twardej oprawie od drzwi do drzwi za 25 centów. Ale świadkowie Jehowy nie lubią używać słowa sprzedawać. Zamiast tego prosili o datek w wysokości 25 centów. Jak można zrobić taką książkę w twardej oprawie i sprzedawać ją za 25 centów, a mimo to mieć z tego zysk? Odpowiedź można znaleźć w głównej centrali Świadków Jehowy. Towarzystwo Biblijne i Traktatowe Strażnica podało w swoim zeznaniu podatkowym za rok 2015 wartość księgową swoich aktywów w wysokości 1 miliard 451 milionów 217 tysięcy dolarów. Tak więc sprzedaż milionów książek Prawda, która prowadzi do życia wiecznego za jedynie 25 centów i płacenie pracownikom 73 centy przez lata daje w sumie niezłe pieniądze. W 1972 roku ja również byłem jednym z tych religijnych gorliwców. Nadszedł dzień, w którym bracia pokazali mi miejsce pomiędzy dwoma maszynami interligatorskimi. To było to samo miejsce, na którym przede mną stały setki innych braci. Ja również miałem stać się brakującą maszyną, która łączyła pozostałe dwie maszyny. Ten kawałek ziemi o powierzchni pół metra na pół metra znajdował się pomiędzy maszynami zwanymi zaokrąglarką i podajnikiem grzbietowym. Było to miejsce, w którym dla wielu z nas jedna godzina zamieniała się w wieczność. Wkrótce miał to być mój nowy dom na wiele miesięcy. Stałem tam w tym samym miejscu przez 8 godzin i 40 minut dziennie. Moja praca polegała na wyciąganiu książki z zaokrąglarki i wkładaniu jej do grzbietu. Kiedy jedna książka wychodziła z zaokrąglarki, odwracałem ją do góry nogami i wkładałem do segregatora. Kolejna książka wychodziła z zaokrąglarki i była wkładana do tylnej wkładki. Kolejne książki wychodziły z zaokrąglarki i trafiały do przekładki. Codziennie wyjmowałem tysiące książek z zaokrąglarki i wkładałem je do segregatora.
John Chapman powiedział kiedyś: teraźniejszość w Nowym Jorku jest tak potężna, że przeszłość jest stracona. Dla wielu z nas, pracujących na liniach introligatorskich, nie istniała przeszłość ani przyszłość. Istniała tylko ta jedna chwila, moment, w którym jedna książka została wypchnięta z jednej maszyny do czekających na nią rąk, a następnie włożona do innej maszyny. Ta jedna chwila każdego dnia powtarzała się 15 tysięcy razy. Czekały nas teraz tysiące godzin nudy, mnóstwo czasu na myślenie. A o czym myśleliśmy? Po wielu miesiącach stania w tym miejscu można było myśleć prawie o wszystkim. W jednym z tych dni, które wydawały mi się wiecznością, wróciłem myślami do dnia, kiedy byłem w trzeciej klasie szkoły podstawowej La Fetra w Glendora w Kalifornii. Dzwonek o 9:00. Wtorkowy poranek w klasie pani Mullet. Jest to atrakcyjna, 40-letnia kobieta w czarnych okularach i krótkich czarnych włosach. Zaciska ciemnoczerwone usta, odwraca się do klasy, patrzy na nią. Jakby była instruktorem musztry Korpusu Piechoty Morskiej, ogłasza: Wszyscy powstać! Ośmio- i dziewięciolatki podrywają się z miejsc i stają na baczność przy swoich ławkach. Wszystkie oczy zwrócone są na amerykańską flagę wiszącą w rogu obok czarnej tablicy. Wszystkie dzieci wiedzą, co będzie dalej. Nadszedł czas na przysięgę wierności. Dzieci trzymają jedną rękę przy boku, a drugą na sercu. Z surowym spojrzeniem rozpoczyna przysięgę. Przysięgam na wierność fladze Stanów Zjednoczonych. Cała klasa przyłącza się do przysięgi. Wszystkie dzieci z wyjątkiem jednego. Ośmioletni chłopiec stoi obok swojej ławki. Trzyma obie ręce przy sobie i nie mówi nic. Na jego twarzy maluje się lekki grymas, podczas gdy reszta dzieci salutuje swojej fladze. Po zakończeniu przysięgi wszystkie dzieci siadają z powrotem przy biurkach. Pani Mullet odwraca się od flagi. Zanim zaczniemy dzisiejszy dzień, klasa organizuje przyjęcie urodzinowe Susan. Kto chciałby pomóc w przygotowaniu tortu i lodów? Dzieci z wielkim podekscytowaniem podnoszą ręce. Chłopiec, który nie chciał wziąć udziału w ceremonii przysięgi wierności, wierci się w swoim miejscu i nie mówi nic. Pani Molet z wielkim uśmiechem spogląda w stronę chłopca. Czy chciałbyś, aby zwolniono cię z dzisiejszego przyjęcia urodzinowego? Chłopiec kiwa głową, jakby chciał powiedzieć tak.
Wstaje z krzesła. Pani Mollet mówi: w takim razie możesz wyjść i usiąść na korytarzu, dopóki nie skończymy. Przyjdę po ciebie, gdy zabawa się skończy. Tak naprawdę pani Mollet nie lubi tego chłopca. Nie lubi też jego szurniętej matki ani ich głupiej religii. Jej mąż walczył na wojnie i stracił połowę nogi na Iwo Jimie, żeby ludzie tacy jak ten dzieciak i jego matka mogli cieszyć się wolnością religijną w tym kraju. Jak on śmie stać tam i nie szanować flagi, która dała im tę wolność? Chłopiec wstaje od biurka i kieruje się w stronę drzwi. Odwraca się, aby spojrzeć na tort urodzinowy leżący na biurku nauczyciela. Następnie odwraca się i widzi, że wiele dzieci w klasie patrzy na niego, gdy wychodzi z klasy. Przechodzi kilka kroków i siada na betonowym chodniku obok drzwi do klasy. Po minucie słyszy odgłosy przyjęcia urodzinowego, które odbywa się w klasie, a na koniec radosną piosenkę dla Susan. Chłopiec ma łzy w oczach. 20 minut później pani Mollet otwiera drzwi i wychodzi na korytarz. Skończyliśmy, możesz wrócić. Chłopiec wstaje, a uczniowie obserwują go, gdy wchodzi z powrotem do klasy. Dzieci podchodzą do kosza na makulaturę i wyrzucają zużyte papierowe talerzyki. Chłopiec patrzy w stronę miejsca, gdzie stał tort urodzinowy i widzi stertę okruchów. Susan oblizuje łyżkę pokrytą różowym lukrem, patrzy na chłopca i wystawia mu język. Chłopiec z zakłopotaniem wraca na swoje miejsce. Dzieci, wracajcie na swoje miejsca. Dzisiaj będziemy rozmawiać o największym człowieku w historii Ameryki, Jerzym Washingtonie. Będziemy rozmawiać o tym, że Stany Zjednoczone Ameryki są najwspanialszym krajem na świecie. Chłopiec patrzy na zegar na ścianie. 2 godziny do przerwy. W końcu rozlega się dzwonek i dzieci wyskakują z ławek po swoje prowianty. Chłopiec siedzi na samym końcu stołu w stołówce i je kanapkę z melonem. Czasami siadają z nim dzieci, ale przeważnie siedzi sam. Myśli o tym, co powiedziała mu mama. Zawsze lepiej jest być samotnym, niż przebywać w złym towarzystwie. Kilka minut później jest na szkolnym podwórku, obserwując dwóch chłopców grających w piłkę na uwięzi. Susan i inna dziewczyna podchodzą do niego. Więc dlaczego nie przyszedłeś na moje urodziny, Keith? Jesteś dziwny. Nie jestem dziwny, to moja religia, odparł Keith. Susan uśmiecha się. O, naprawdę? W takim razie twoja religia jest dziwna. Wcale nie jest dziwna. Cóż, uważam, że wasza religia jest głupia, a ty też jesteś głupi. Keith odwraca się i idzie w kierunku placu zabaw. Dziewczyny podążają kilka metrów za nim. Religia Keitha jest głupia, skandują. Religia Keitha jest głupia. Keith myśli o ilustracjach, które widział w nowej książce matki i myśli sobie. Pewnego dnia będą żałować, że to powiedziały.
Koniec rozdziału pierwszego. Mam nadzieję, że książka Wam się podoba. Warto tutaj zaznaczyć, że New Boy, nowy chłopiec z tytułu, był określeniem, które wprowadził Nathan Knorr, prezes towarzystwa, który objął władzę nad Towarzystwem Strażnica po śmierci Rutherforda. Knorr był znany ze swojego zafiksowania w sprawach seksualnych. To on właśnie rozpoczął tyradę towarzystwa i zaglądanie ludziom do łóżek. To od jego rządów zaczęło się regulowanie spraw pożycia małżeńskiego, decydowania o tym, jaki seks jest biblijny, a jaki jest niebiblijny, jaki jest czysty, a jaki jest nieczysty. Urosło to wszystko do rangi absurdu. Nathan Knorr był znany z wygłaszania wykładów publicznych pod tytułem That New Boy, czyli ten nowy chłopiec, w którym omawiał sprawy natury seksualnej z takimi detalami, wdając się w takie szczegóły tak dosadnie opisane, że znane są przypadki omdleń kobiet, które słuchały jego wykładów. Wykłady, które wygłaszał Nathan Knorr, były skierowane do Betelczyków i do ludzi, którzy byli blisko związani z Betel. Chciał w ten sposób ukrócić przyzwolenie na homoseksualizm i rozwiązłość seksualną, która wtedy panoszyła się w Betel, zarówno w Stanach Zjednoczonych, w Kanadzie, jak i w innych krajach. Rutherford tak naprawdę nic z tym nie robił, ponieważ sam żył w związku ze swoją własną sekretarką o imieniu Berta, która później na łożu śmierci wyznała, że Rutherford był dla niej jak mąż w każdym aspekcie. Do tego oczywiście jeszcze wrócimy, opowiemy sobie jego historię z pikantnymi detalami, bo ona też jest bardzo, bardzo ciekawa. Tymczasem, jeżeli podoba Wam się mój podcast, zapraszam do polubienia go i napiszcie w komentarzach, czy chcecie dalsze rozdziały tej książki, gdyż naprawdę są one bardzo ciekawe. Książka jest smutna, ale i czasami wesoła. Autor starał się zrównoważyć smutek, który tak naprawdę płynął z jego przekazu, wstawiając czasami różne wesołe wątki lub komentując sprawy w dosyć zabawny sposób. Jeszcze na koniec może taka sprawa porządkowa, żebyście się nie pogubili w tych podcastach, tłumaczę, jak ja je numeruję. Więc moje podcasty są numerowane według epizodów, czyli E i na przykład 006 w tym przypadku, a następnie part 1, część pierwsza, czyli jeżeli będziecie patrzeć na epizod, to zawsze też patrzcie na to, która to jest część. A poza tym wszystkie one są poukładane w playlistach.
Oglądajcie je w playlistach, wtedy się nie pogubicie, są poukładane tematycznie. To znaczy, historia Russella będzie osobną playlistą, historia Rutherforda będzie osobną playlistą, opowieści z krypty będą osobną playlistą i ta książka, jak i kolejne, też będzie osobną playlistą. Także jeżeli chcecie się nie pogubić, zachęcam Was do używania playlist. A tymczasem bardzo Wam dziękuję za wysłuchanie tego podcastu i zapraszam na kolejny. Na koniec jeszcze chciałbym podziękować twórcy kanału Obudźcie się. Oczywiście wiem, kto to jest, ale z wiadomych względów nie mogę wyjawić jego imienia. Bardzo Ci dziękuję, Korneliuszu. Dzięki Tobie bardzo wiele osób dowiedziało się o tym kanale i przyrost subskrypcji jest wręcz geometryczny. Do usłyszenia.